Everybody get your fucking hands up.
Siemaneczko, dzisiaj sobie zaczynamy odcinek z fs19 na nowej mapce. To będzie kolonia. Tutaj to moje gospodarstwo jest, wszystko moje. Tutaj tam ciągnik stoi. Dzisiaj będą żniwa. I zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, zostawcie subika tam na dole, żeby ten przycisk się zrobił szary. Żeby ten przycisk się zrobił szary i dzwoneczek. Zapraszam do oglądania. Tam Audi i bugi takie. Clas Dominator. Rzepak sobie będziemy kosić. W sumie jeszcze nie urósł do końca. Ale zaraz się zwiększy czas, żeby szybciej rosnął. Ale ja już tak zacznę kosić to, co urosło, bo to sobie w międzyczasie i tak urośnie. I sobie kosimy rzepaczek.
Klas trochę dymi na czarno. Nawet trochę bardzo. Lecimy teraz sobie na drugie pole już. Już wykosić.
No i lecimy z tematem clasem. A tu jeszcze nawet nie urosło, czyli zwiększamy czas.
Ogólnie tutaj skończę to pole, a druga część filmu będzie już w drugim odcinku, bo też nie mam za super dobrego neta, żeby przesyłać filmy jakieś długie, nie wiadomo jakie, i będzie drugi film oddzielnie nagrany. Dzisiaj jeden wrzucę na przykład, jutro drugi. I piszcie w komentarzach, jak wam się podobają moje filmy. Dawno mnie już nie było, wiem o tym. Duże przerwy były, ale po prostu nie miałem czasu za bardzo, jak nagrywać. I siemaneczko, już do następnego odcinka, do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, zostawcie subika tam na dole, żeby ten przycisk się zrobił szary i dzwoneczek. I zapraszam do następnego filmu.